Na początku chciałem zrobić taką scenkę, że tak wjeżdżam na fotelu albo coś i jest taki tracking tylko na moją twarz, a później sobie przypomniałem, że absolutnie każdy youtuber komentarii to zrobił, więc może ja jednak...
Nie.
Naprawdę nie spodziewałem się, że będę kiedyś robił film o Czuuxie, ale pomyślałem, kurczę, nawet śmieszne.
Odchodzisz ode mnie, pozostaję sam.
Czuux, który z tego co się orientuję chyba na początku robił taki całkiem normalny content, jak to zazwyczaj youtuberzy, którzy chcą mieć duże zasięgi, czyli jakieś tam tagi, kto wie więcej yy, o... Czy, czy ja wiem więcej o mojej dziewczynie, czy ona wie więcej o mnie. Nie wiem, czy zrobił taki film, ale wydaje mi się, że coś w tym stylu kiedyś u niego było. Generalnie chyba całkiem przeciętne. Później postanowił zostać raperem i został znany z tego, że nie wie I myślę, że największy problem leży w tym, że większość osób tak jakoś z dystansem potrafi podejść do swojej twórczości, czasem w jakiś autoironiczny sposób, czy cokolwiek.
O co ci chodzi,
Czuux, mam wrażenie, że nie bardzo. Czuux bardzo chyba chce pokazać, jakim jest charakternym raperem i nie wiem, bo muszę przyznać, że jest to jakby, jestem mało zaznajomiony z tą postacią, ale cały czas odnoszę takie wrażenie, że on nie jest tak, że się uśmiechnie z czegoś, z jakiegoś żartu ze swojej twórczości. On jest cały czas taki dosyć obrażony na cały świat, że cały świat się z, z niego śmieje. Tak się właśnie zacząłem zastanawiać, że jeśli mnie oglądacie, to istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że oglądacie też jakieś inne kanały, bardziej takie komentarii i że może macie dużo większą wiedzę na jego temat niż ja, bo ja nie mam zbyt dużej, więc, więc w sumie komentarze są wasze. Możecie napisać, z czego jest znany Czuux, jak zachodziła jego przemiana waszym zdaniem. Tak z pół roku temu zrobiło się głośno o Czuuxie w ramach jego rozstania z jego dziewczyną i rzadko dostaję od was tyle wiadomości, żebym nagrał o czymś odcinek jak wtedy, ale bardzo nie chcę wchodzić tutaj na tym kanale w jakieś domysły, dlaczego się ludzie rozstają, jak się ludzie traktowali w związku i tak dalej, bo to nie jest trochę kanał od tego. To zajmijmy tym, zostawmy tym wszystkim youtuberom, którzy robią wielkie exposed innych, mając jakiś gameplay w tle. Ale nastąpił pewien film. Film pod tytułem Outfity za dwadzieścia trzydzieści How much is your outfit? I kiedy zobaczyłem, że ludzie się na to strasznie oburzają, pomyślałem, okej, więc ktoś zaczął wnosić do mainstreamu polskiego YouTube'a filmy typu How much is your outfit i spotkało się to z dużym niezrozumieniem reszty ludzi. Całkiem przewidywalne i pomyślałem, że nie będę miał nic do tego, ale później zobaczyłem jakieś zdjęcia, które, jakieś screeny, czy nie wiem, czy oni to zdjęcie sobie zrobili wspólnie z tego wszystkiego. Wiecie co, może zacznijmy to po prostu oglądać.
I lecimy już z pierwszą osobą.
Siema, Max. Także tak, od góry może. E, Ski Mask Willow na pięćset. Bag Diora e, jedenaście tysięcy. Kurtka Moncler Palm Angels dziewięć tysięcy.
Ale mówisz prawdziwe ceny, mam nadzieję.
Tak, Peter Monclera dwa tysiące.
Dobra.
Więc cały film polega na tym, że Czuux filmuje grupę, no nie wiem, młodszych osób, takich myślę, że mogących mieć po kilkanaście lat, trudno mi to ocenić, których stać na high fashion i pokazują, jak drogie rzeczy mają na sobie.
Do U N C Off-White'a trzy tysiące siedemset, dresy też Off-White'a tysiąc osiemset.
Kurtka Palasa dwa tysiące.
Hypebeast, bo myślę, że tak mogę ich nazwać, są zjawiskiem, którzy, które myślę, że na anglojęzycznym YouTubie byli tak piętnowani z półtora roku temu, albo może było to dużo wcześniej, tylko do mnie akurat jakoś tak dotarło, ale w każdym razie wtedy się wszyscy dziwili, wow, są ludzie, którym nie zależy na tym, żeby wyglądać w jakiś fajny sposób, nie próbują kupić możliwie jak najtańszych i jak najfajniej wyglądających ciuchów, nie próbują ich w jakiś sposób połączyć ze sobą, tak żeby fajnie to wyglądało, a przy tym są bardzo zainteresowani modą. W opisie zostawię wam link do filmu y, takiego gościa, który opowiada o tym, y, dlaczego streetwear mu się przestał podobać i że właśnie sam się w pewnym momencie złapał na tym, że y, najważniejsze dla niego jest to, żeby mieć y, jakąś drogą, y, trudną do zdobycia bluzę, a to, czy ona mu się podoba, czy jest fajna i czy, nie wiem, no, gość był bardzo zainteresowany modą, więc y, zas- wcześniej zastanawiał się, jak połączyć y, różne elementy ubioru tak, żeby pasowały. Y, Zorientował się, że to przestaje być dla niego ważne, bo najważniejsze jest to, żeby mieć na sobie coś rzadkiego i drogiego. I z jednej strony można powiedzieć, że to nie jest nic nowego, bo zwłaszcza myślę młodsi ludzie, chociaż kurczę, no nie tylko młodsi w sumie, no generalnie ludzie zazwyczaj lubią mieć drogie rzeczy i lubią się nimi chwalić, ale hypebeast są już jakąś tak dziwną hiperbolą tego zjawiska, kupujący naprawdę bardzo drogie ciuchy, często bardzo specyficzne, które no myślę, że trzeba mieć jakąś wiedzę, żeby wymyślić, do czego je nosić i tak dalej, a to często nie są właśnie do końca osoby, które się tak faktycznie znają. Tylko właśnie tutaj dochodzimy do pewnego problemu, bo tak jak myślę, że jest to dosyć zabawne i sądzę, że nie ma niczego złego w tym, że kilka osób się zaśmieje z takiego podejścia do mody. Strasznie dziwnie zaakcentowałem to zdanie, tak jak miałaby być tam kropka, a tam był przecinek, tam jest dalsza część zdania. To już zupełnie nie rozumiem tej takiej wrogości, czy też momentami agresji, jaką można przeczytać wobec ludzi, którzy kupują sobie drogie ciuchy.
Czekaj, jeszcze, jeszcze, czekaj.
O, jeszcze coś się znajdzie. O kurde.
Portfel Off-White'a tysiąc dwieście.
Kozak, gdzie no? Lecimy z następną osobą.
Bo wiem, że może to być dla wielu szokujące, ale uwaga. Tak długo jak w legalny sposób zdobywasz swoje ciuchy, to możesz nosić takie, jakie tylko ci się podobają. I nikt nie musi spełniać żadnych wymagań, to znaczy nikt nie musi się znać na modzie, żeby nosić jakieś ciuchy. Nie ma też jakiegoś limitu, który jedni ludzie ustalają drugim, ile maksymalnie można wydawać na ciuchy, bo później to oni się już zaczną denerwować, że ktoś kogoś stać na tak drogie rzeczy. Oczywiście w filmiku Czuuxa jest jeszcze kilka innych zabawnych rzeczy, takich jak doliczanie ceny AirPodsów.
pięć, detail tutaj, AirPody sześćset.
How much is your outfit? AirPodsy. Czy AirPodsy można uznać za outfit? Myślę, że zdecydowanie nie. W moim serduszku też na zawsze pozostanie gość, który przyszedł w dwóch różnych drogich butach, więc do jego outfitu doliczyła się cena każdej z tych parę but. Bu, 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 To nie było po polsku zdecydowanie, co ja teraz powiedziałem.
Tam koło dwójki. Drogie Gucci buty za około jakieś trzy K.
Ja nie zauważyłem w ogóle, że masz dwa różne.
Spodnie.
Dobra, kozak.
No, dwa różne. E,
Kilka osób postanowiło oszukać system i włożyć do swojego plecaka czy też torby po kilka butów różnych i to często na przykład po jednym z pary, po to, żeby można było ich tam zmieścić więcej. I z jakiegoś powodu zawartość twojego plecaka czy też twojej torby też jest częścią outfitu w tym filmiku, nie rozumiem dlaczego.
E, Buciki wiadomo w moim rozmiarze trzydzieści dziewięć. Mamusi. E, retail osiemset pięćdziesiąt.
Mamy czy dziewczyny?
No, moje.
Mamy czy dziewczyny?
No a absolutnie wszystko wygrał gość, który postanowił przynieść dywan Off-White'u.
Teraz lecimy dywanik tysiąc złotych.
<laughs>
E, Teza retail dziewięćset.
No bo wiecie, klasyczna część ubioru, tak? Dywan. <laughs> Ale, ale wobec Hypebeast też pada bardzo często jeszcze jeden argument, który w komentarzach pod filmem Czuuxa y, również był dosyć widoczny, ponieważ wszystkie osoby na tym filmiku, no myślę, że możemy wspólnie uznać, że są dosyć młode i większość z nich raczej sama się nie utrzymuje, jeśli w ogóle ktokolwiek z nich. I istnieje duże prawdopodobieństwo, że raczej nie zapracowali sobie sami na te ciuchy, tylko dostali na nie hajs od rodziców. I fakt, że denerwuje to kogokolwiek, jest dla mnie tak absurdalny. Bo jasne, prawdopodobnie większość z nich nie zapracowała, nie wiem, nie dołożyła od siebie ani grosza. Jedyny wysiłek, jaki włożyli w kupienie swoich ciuchów, to to, że poszli i przekonali swojego tatę czy swoją mamę, żeby im kupiła. Ale tak też mi się wydaje, że zdecydowana większość komentujących, którzy tak strasznie się oburzają, że
Oni mają te pieniądze od swoich rodziców.
gdyby została postawiona w tej samej sytuacji i gdyby ich rodzice również zgadzali się na to, żeby kupować im tak drogie ciuchy, zrobiliby dokładnie to samo. Również kupowaliby sobie bardzo drogie ciuchy z pieniędzy swoich rodziców. I jest to sprawa tylko i wyłącznie rodziców tych ludzi, ile dają pieniędzy swoim dzieciom na ubrania. Zacząłem trochę żałować, że ten odcinek nie ma jakiejś bardziej uporządkowanej struktury, bo na przykład nie mam skryptu i mam wrażenie, że dużo rzeczy mi umyka, o których chciałem powiedzieć. Więc bardzo ładnie proszę o odpierniczenie się od tych ludzi za fakt, że jest to kupowane za hajs ich rodziców. Jedyne, co moim zdaniem jest w tej całej sytuacji dosyć zabawne, to pomysł na chwalenie się drogimi rzeczami i nie jest tam brane pod uwagę, czy one fajnie wyglądają, czy nie, bo na większość tam prezentowanych outfitów wygląda raczej mocno średnio. Ale są drogie, to najważniejsze. <laughs> Mam też wrażenie, i to też jest tam całkiem zabawne, że oni tak bardzo poważnie do tego podchodzą i właśnie, i, i jeśli z czegoś byśmy mogli się tak na poważnie śmiać z tych ludzi, jeśli do czegoś byśmy chcieli na poważnie się doczepić, to tylko w sytuacji, w której traktowaliby oni gorzej osobę, której nie stać na tak drogie ciuchy, która nosi jakieś tam dużo biedniejsze, bo albo sama nie jest w stanie sobie na takie pozwolić, albo rodzice takiej osoby nie są w stanie jej zagwarantować tak drogich rzeczy. Ale myślę, że nie trzeba jakoś specjalnie się rozwodzić nad faktem, że jeśli jedna osoba traktuje drugą gorzej tylko ze względu na jakieś dobra materialne i na to, ile posiada pieniędzy, to ta osoba po prostu Jest raczej średnim człowiekiem i ja bym na przykład nie chciał za bardzo się zadawać z taką osobą. Ale nie traćmy na to czasu, przejdźmy do dużo ciekawszej rzeczy. Czuux w T V P Info z odcinkiem How much is your outfit? Kurczę, znowu to obejrzę i znowu mi będą ściągać mój materiał.
Na wodę, to się nie trzyma ekonomii, zagrozi, tu będzie to samo.
Więc, więc, a zobaczmy teraz, ile mogą tak naprawdę kosztować rzeczy, które mają takie alternatywne szafiarki w szafach.
Że tak, od góry może.
Alternatywne szafiarki w szafach jako określenie Czuuxa i reszty tych chłopaków, którzy tam występują. Nie wiem, skąd przyszło takie określenie do głowy panu prowadzącemu, ja to oglądam pierwszy raz, nie oglądałem tego wcześniej, ale bardzo mi się podoba. Czy tam w prawym górnym rogu jest literówka, czy czuux naprawdę ma kanał pisany swój własny z błędem?
I bardzo mnie bardzo zaciekawiła, i jest taki jeden element w tym, nie wiem, czy Staszku, czy zwróciłeś uwagę, że już pomijam fakt, że faceci się zachowują, w, w, bo młodzi faceci, no ale to młodzi faceci tym bardziej powinni się zachować względnie męsko, ale pomijając to, to, że nawet gdyby to były kobiety, tak, oni nie pokazują tego, że się ubrali, ale zwróć uwagę, że oni nie pokazują tego, że ubrali się lepiej albo gorzej.
Komu to imponuje? Strasznie to narcystyczne jest. Czemu ta licytacja służy?
Oni się nie na to licytują.
Nie, to w ogóle nie jest ważne.
Oni się licytują tylko na to, kto ma więcej, e, czy, czy, czy te ubrania są więcej warte.
Ile to kosztuje? I czy to jest markowe?
Oj nie. To jest kolejny odcinek z naszej serii. Jak nazwać tę serię? Starsi ludzie w telewizji określają, co jest męskie, a co nie.
Już pomijam fakt, że faceci się zachowują, w, w, bo młodzi faceci, no ale to młodzi faceci tym bardziej powinni się zachować względnie męsko,
Strasznie to narcystyczne jest.
Czy tutaj chodzi o to, że faceci nie powinni zbyt dużej wagi przywiązywać do tego, jak są ubrani? Że jak dziewczyny tam się jarają tym ubiorem, to niech im będzie.
że nawet gdyby to były kobiety, tak?
Nawet gdyby to były kobiety. Bo facet powinien się zachowywać męsko i nie wiem, nie, nie zwracać uwagi na to, w czym chodzi, albo nie przywiązywać do tego zbyt dużej wagi. To określa męskie i niemęskie zainteresowania i to, czym facet powinien się interesować, żeby wyjść na męskiego. Tym bardziej jest to zabawne, jeśli pomyśleć, że w przemyśle modowym naprawdę jest masa facetów, więc kolejni faceci zainteresowani tym, co mają na sobie, myślę, że nie są jakąś taką odrębnością, więc
Gość.
Kapi- kapitalizm powtarza się farsą czasami u nas. Jestem bardzo ciekawy, czy takie rzeczy też dzieją się, e, też dzieją się gdzie indziej, ale rzeczywiście no, są to takie jakieś meandry i e, jakieś wyna, wy, wynaturzenia, wynaturzenia rynku i komercjalizacji.
A to jest zupełnie niesamowite.
tak, dzieją. How much is your outfit? W sensie, no nie wiem, możecie sobie wpisać. Na anglojęzycznym YouTubie myślę, że nikogo to już jakoś aż tak mocno nie dziwi i jest to całkiem popularne. Do tej pory nie wiem, czy Drake jest rekordzistą cały czas, bo kiedyś miał outfit na sobie za milion dolarów.
I brand, brandyzacji. A teraz...
Nie, nie będę, nie będziemy mówić, że to jest skutek tego, co się stało trzydzieści jeden lat temu, bo to jest chyba niezależne od tego, od tego, od tego wszystkiego, a piątego Stycznia dwa tysiące...
Ale ten mebel też był, też jest bardzo drogi. Czy szóstego, czy szóstego nawet, tak, szóste, szóstego lutego zaczę, zaczęła się, zaczęła się zabawa przy najdroższym meblu w Polsce.
Dzisiaj szósty? Czy nie, szóstego. Lutego. Ja mówię stycznia, Boże.
Jestem dosyć zdziwiony, jak wygląda ten program, bo oglądałem to w telewizji się nazywa i mam wrażenie, że ci panowie są jakoś tak mało zsynchronizowani ze sobą. <laughs> Chyląc się ku y, zakończeniu tego materiału, dziwnie to powiedziałem. W każdym razie czuux bardzo sprytnie narobił teraz dużo zamieszania dookoła swojego ostatniego filmu, ponieważ y, wydał nowy utwór. Młody czuux, Troja. Mój wzrok rozprasza cię, mój szept wkradł się w sen, mój vibe przyciąga, wiem. Będziesz moją Heleną, dasz porwać się. <laughs> O nie. Bardzo chętnie na najbliższym live posłucham razem z wami. Nie chcę sobie psuć tego pierwszego wrażenia, więc jeszcze nie będę tego słuchał w tym momencie. Wygląda na bardzo ciekawy materiał. Zadaniem dla was na dzisiaj jest napisanie, ile kosztuje outfit, w którym w tym momencie siedzicie. Jest to bardzo ważne. Zróbmy pierwsze na świecie wirtualne how much is your outfit. To znaczy nie musimy się spotykać w jednym miejscu, możemy to zrobić przez internet. Fantastycznie, że YouTube daje możliwość komentowania, dzięki temu każdy może z każdym podzielić się ceną swoich ciuchów. Zachęcam do zostawienia łapiksa. Ja jestem Hop, wasz najbardziej obiektywny analityk.